Od dzieciaka byłem fanatykiem jogurtu. Nie tego jogurtu, co ma półtora tysiąca subów na YouTubie. Nie, ja byłem uzależniony od tego cudeńka skrytego zwykle w małych kubeczkach w różnych smakach. Potrafiłem go wpierdalać całymi paletami. Do dzisiaj pamiętam, kiedy będąc małym mieszkałem na gospodarstwie u babci i co trzeci dzień przyjeżdżał do nas mleczarz, aby pobrać mleko, a babcia przy okazji kupowała całą paletę jogurtów w różnych smakach. Teraz nie ma czegoś takiego, ale za takie piękne czasy chylę czoło przed firmą Maćkowy, a babci dziękuję z całego serduszka. To właśnie dzięki niej wzbudziło się we mnie zafascynowanie jogurtem. Na śniadanie do kanapek jogurt truskawkowy, na obiad malinowy i brzoskwiniowy, pod wieczorek dwa wiśniowe, a na zakończenie dnia jeden kubeczek jogurtu o smaku owoców leśnych. Mmm, jakie to było cudne, aż krzyknąłbym sobie na całe osiedle: Kurwa! Kiedyś to było kurwa! Niektórzy pomyślą, że śmietnik codziennie był zapchany przez puste kubeczki. Nic bardziej mylnego, jak mawiał pan Kotarski. Będąc dzieckiem myłem każdy kubek i wsuwałem sobie pod kanapę. Byłem pierdolonym kolekcjonerem kubków po jogurtach. Siedem ogromnych stosików, każdy z kubków po jogurcie Maćkowy, każdy stos o innym smaku. Jedzenie jogurtów i zbieranie kubków po nich było moją pasją. Budowałem zamki z kubków, tworzyłem ogromne konstrukcje, potrafiłem nimi zajebać całe drzwi, gdy nie chciałem, aby mi przeszkadzano. Jogurt stał się częścią mojego życia. Ignorowałem fakt, że rówieśnicy mieli mnie za pojeba, bo gdziekolwiek nie byłem, miałem jogurt przy sobie albo bawiłem się kubkami. Jogurty same wystarczyły mi do szczęścia, a kubeczki sprawiały mi dodatkową przyjemność. Pewnego dnia, kiedy oglądałem reklamy układając kubki, dostałem niesamowitej kurwicy. Zobaczyłem reklamę, w której promują jogurt naturalny, kurwa gęsty. No szmatko przenajświętsza i Chrystusie niebieski! Jak można ze złota zrobić takie gówno? Jogurt ma być trochę rzadki, przynajmniej będziesz mógł go odlać do miski i przepłukać kubek, a te kurwy pierdolą, że taki jogurt odbiera ładny wygląd, a tobie apetyt. Po czym kładą na sam szczyt sałatki małą bryłkę jogurtu. Toś to w ogóle niepraktyczne! I tak będzie trzeba wymieszać go z sałatką, no chyba że chcesz wpierdalać pół kubka jogurtu na kęs sałatki, to ci nie zabronię, ale jak jesz jogurt, to jest kurwa rzadki! Postanowiłem się zemścić za profanację jogurtu. Zgłosiłem do fabryki swój podaż na pracę. Jeszcze specjalnie zaprosiłem szefa firmy promującej gęsty szajs do siebie, aby udowodnić, że jogurty to część mojego życia. Udało się. Dodatkowo zapewnili mi mieszkanie z ziomkami z pracy, Antkiem i Kubą. I tak codziennie pracowałem, myśląc, jak zniszczyć twórców tego diabelskiego dzieła. Zwykle kiedy miałem przerwę, męczyłem Johna w kiblu. Często po czternastej, ale pewnego dnia kibel ciągle był zajęty, a nie mogłem trzymać naboju cały dzień. Mogło mnie to potężnie osłabić. Rozejrzałem się, czy nie ma kamer i poszedłem za zbiornik. Był to jeden z najlepszych momentów mojego życia. Takiego wyjątkowego szczytu jeszcze nie osiągnąłem. Mając zamknięte oczy, nie zauważyłem, że nabój poleciał dwa metry w górę i sześć przecinek dziewięć do przodu. Usłyszałem ciche I zaciekawiony czekałem na rozwój wypadków. Po dwóch tygodniach prezes wywalił mnie z roboty, bo zdziwił się, że od czasu kiedy przybyłem jogurt nabierał dziwnych kolorów. Wieczorem jedząc pyszny truskawkowy jogurt, Antek i Kuba zapytali mnie, czemu tak naprawdę mnie wywalili. Odpowiedziałem, że waliłem gruchę do głównego zbiornika i jadłem dalej. Jakiś czas później robotę załatwił mi mój tata. Obecnie sprzedaje kible wykonane przez jego samozwańcze imperium. Mam bekę jak chuj, gdy tym kurwiom od jogurtu sprzedaję sedes dwa razy drożej. Jestem synem króla sedesów. To wysoko postawiona poprzeczka. Jestem Laska. Z Polski.
Cześć, jeśli spodobała wam się ta jakże złota pasta, jakże złota niczym e, interes ojca Laski z Polski, to zapraszam was na kanał jej autora, ponieważ jej autor ma kanał, na którym również czyta pasty i on jest unikatowy, ponieważ nie czyta tych samych past co ja, także nad czym się jeszcze zastanawiacie? Zapierdalać do pastora!